Hej wszystkim! Witam Was na odcinku z jednej chyba z najbardziej wyczekiwanych serii przez Was, bo pytacie się mnie pod prawie że każdym filmem, kiedy będzie rysowanie prac widzów. No i właśnie dzisiaj nadszedł czas, nadeszła pora, nadszedł czas, no po prostu. Tak jak zapowiadałam 2 miesiące temu, tematem dzisiejszego filmu są drzewa i postacie z nimi związane. Dostałam od Was naprawdę bardzo dużo różnych rysunków i wybrałam 4, które będziemy dzisiaj odtwarzać. Jeśli chcecie wziąć udział w tej serii, to wszystkie informacje na temat tego, co trzeba zrobić i gdzie co wysłać, są na dole w opisie, ale również na sam koniec trochę powiem. Pierwszy rysunek, który będę dzisiaj odtwarzać, dostałam od Amelii i już czytam Wam e-mail. Hej Sami, mam na imię Amelia i mam 14 lat. Chciałabym przedstawić Ci moją postać inspirowaną tematyką drzew. Jest to moja pierwsza praca stworzona w digitalu. Przejdźmy do opisu ilustracji. Dziewczyna ukazana na obrazku nazywa się Aura. Jest nimfą, na którą została rzucona klątwa. Z każdym popełnionym przez siebie błędem jej skóra przybiera chropowatą fakturę kory i stopniowo zmienia się w drzewo. Jedynym ratunkiem dla niej jest pomaganie innym, lecz rzadko się to zdarza, ponieważ została odizolowana od świata. Przez czar rzucony na aurę dziewczyna otoczona jest blaskiem światła. Ubrana jest w jasnozieloną koszulkę i sweterek w ciemniejszym odcieniu tego koloru. Ma szare włosy, które przybierają z roku na rok coraz to jaśniejszą barwę. Jej głowę zdobi wianek wykonany z liści. I Amelia zostawiła nam również link do swojego Instagrama, więc oczywiście na dole w opisie jak zawsze będziecie mieć, jeżeli ktoś mi zostawia do siebie jakąś stronę, no to właśnie wszystko będzie napisane w opisie. Rysunek Amelii bardzo mi się spodobał ze względu na taką dynamikę i to, że postać wygląda naprawdę ciekawie i oczywiście wpisuje się również w tematykę drzew. W ogóle powiem Wam, że większość Waszych prac, kiedy je przeglądałam, były w kolorze zielonym, więc dzisiaj będzie no trochę tego zielonego. Oczywiście brązowego również nie unikniemy. Ja na swojej wersji troszeczkę jeszcze przyciemniłam całość, zresztą zobaczycie na sam koniec, nie będę aż tak bardzo rozjaśniać, bo jak wiemy po opisie Amelii, jej postać Aura ma dookoła właśnie taki odblask, świeci się światłem. To ja je zrobię takie bardziej nasycone, takie intensywne, ale żeby go było mniej i właśnie żeby ta postać się jakoś tam wybijała z tego tła. No i w tym miejscu bardzo dziękuję Amelii za przesłanie mi rysunku i teraz możecie zobaczyć, jak prezentuje się też moja wersja i zaraz przechodzimy do kolejnej pracy.
Okej, druga postać w dzisiejszym odcinku jest od Matyldy. No i jak zawsze czytam Wam e-mail. Jest troszeczkę dłuższy od poprzedniego, więc wsłuchajmy się. Hej, mam na imię Matylda, mam 13 lat. Jest to moja pierwsza praca rysowana na tablecie. Pracę narysowałam w programie Infinite Painter, a oto historia postaci. O właśnie, miałam jeszcze wspomnieć, bo Amelia również dodała nam pierwszą pracę rysowaną na tablecie, więc jestem naprawdę pod wrażeniem. I zobaczcie, jak to się razem skumulowało. No dobra, wracam do e-maila. Pewnej nocy w magicznej krainie Mimilian przyszła na świat dziewczynka o imieniu Manuela. Kiedy się narodziła, wyglądała jak normalne dziecko i pasowała do swoich rówieśników. Jednak z biegiem czasu coraz bardziej się od nich odróżniała. Jej rówieśnicy mieli niebieską karnację i zielone włosy, natomiast Manuela miała ciemnokremowy odcień skóry i brązowe włosy przypominające gęste korzenie drzew. Bohaterka zazwyczaj ubierała się na zielono, gdy jej rówieśnicy ubierali się na różowo. Dziewczynka była często wyśmiewana ze względu na jej wygląd. Za każdym razem, gdy słyszała, że ktoś się z niej wyśmiewa, na policzku pojawiała się liana z listkiem. Im więcej hejtu słyszała, tym więcej listków i lian miała na twarzy. Pewnego dnia przechadzała się po lesie. Przysiadła przy drzewie i poczuła, że jest jednym z nich. Wtedy zasnęła. Jej włosy oplotły korę drzewa, a jej liany rozrosły się i pokryły całe drzewo. Do dzisiaj siedzi w lesie pod drzewem i czeka, aż na świat przyjdzie taki sam ktoś jak ona i ją odnajdzie. Mam nadzieję, że moja postać i jej historia się Tobie podobają. No i Matylda dodała nam również do siebie Instagram i TikToka. No i muszę powiedzieć Ci, Matylda, że Twoja bohaterka ma naprawdę dużo nadziei i <laughs> jestem pełna podziwu, że ona siedzi cały czas pod drzewem i czeka, aż ją ktoś odnajdzie. Generalnie bardzo spodobała mi się koncepcja i to, jak w ogóle narysowałaś Manuelę. Super, że przedstawiła się od profilu i możemy podziwiać liany. Ja na swojej interpretacji troszkę bardziej zaznaczyłam to, że jej włosy wyglądają jak korzenie drzew. Nie wiem, czy właśnie to była po prostu przenośnia, jakieś porównanie, że brązowe do korzeni, czy miały one wyglądać jak korzenie, ale z tego, co widzę, że tutaj wyrysowałaś, raczej powinny tam być chyba korzenie. Więc mam nadzieję, że dobrze to zrobiłam w swojej wersji. Dziękuję bardzo, Matylda, za przesłanie mi rysunku, no i zaraz lecimy do kolejnej osoby.
Trzecią pracę, którą będę odtwarzać, dostałam od Tosi i zawarła również krótką historię, więc już ją Wam czytam. Cześć, nazywam się Tosia. Imię postaci, którą narysowałam, to Dalia. Jest drzewną czarodziejką. Gdy Dalia miała 8 lat, pokłóciła się z rodzicami i uciekła do najbliższego lasu. Rodzice zabraniali jej tam wchodzić, ale ona ich nie słuchała. Dziewczynka błąkała się po lesie, nie wiedząc, gdzie ma iść. Gdy opanowała swój gniew, postanowiła wrócić do domu. Niestety nie udało się. Po tym, jak Dalia weszła do lasu, on zatrzymał ją jako więźnia i wytworzył magiczną barierę, przez którą nie mogła już nigdy z niego wyjść. Las chce stworzyć swoją armię i opanować świat. Próbuje zatrzymać każdego, kto do niego wejdzie. Dziewczynka została przemieniona w złą czarodziejkę, która próbuje złapać inne osoby. Dalia po wszystkich latach postanowiła się temu wszystkiemu sprzeciwić i teraz odstrasza ludzi od tego złego królestwa. No słuchaj, Tosia, las przedstawiłaś nam w dosyć niestandardowej wersji, bo jednak my jako ludzie teraz chcemy go chronić i próbujemy dbać o środowisko, a z Twojej historii wynika, że las jest trochę inny, niż nam się wydaje. Ale fajnie. Nie o to chodzi, żeby wszystko było realistycznie, więc bardzo lubię czytać Wasze opowiadania, Wasze historie, bo można się takich ciekawych rzeczy dowiedzieć. I spodobała mi się Twoja postać ze względu na to, jak ją również przedstawiłaś. Jest to taka prosta ilustracja, nie ma tutaj zbyt dużo jakichś bardzo wydłubanych szczegółów. Mamy też fajną pozę, więc możemy tutaj co nieco porysować. No i to, że większość jej twarzy jest zasłoniona tym wielgachnym kapeluszem, dzięki czemu Dalia jest tajemnicza. Najpierw była zła, teraz chce się sprzeciwić, więc chyba dobrze, że nie widzimy, jak wygląda jej twarz, bo pewnie ma i przeciwników po jednej, jak i po drugiej stronie. No dobra, ja bardzo dziękuję Tosi za przesłanie mi rysunku i moja wersja prezentuje się tak. I nadeszła pora na ostatni rysunek, który dostałam od Darii i już czytam Wam, co nam napisała. Hej sami i być może witajcie widzowie, czyli tutaj również widzowie. Jestem Daria, mam 17 lat, a w swojej pracy o tematyce drzewa stworzyłam postać, którą można identyfikować jako nimfę bądź elfa drzewnego.
Nimfa ma na imię Flora i większość czasu spędza pod postacią drzewa. Stąd jej twarz i resztę ciała porastają mchy, porosty oraz liczne grzyby. Jednak podczas pełni księżyca może zmienić się w postać odrobinę przypominającą człowieka. Flora ma dłuższe i szpiczaste uszy, lekko zabarwione na zielono przy czubku, również jej usta i oczy są odrobinę większe niż normalnie, a nos wygląda dosyć wąsko, płasko i jest bardziej prosty. Na brązowych ustach nimfa ma namalowane białe kreski, a pod zielonymi oczami kropki. Są to pewne symbole, które posiada każda z nimf. Flora policzki ma porośnięte zielonym mchem i żółtą hubą. Mech przechodzi również na szyję. Włosy nimfy są srebrzyste, co ma związek ze światłem księżycowym, pozwalającym nimfom na przemianę z postaci drzewa w postać ludzko podobną. Całe ciało nimfy pokrywa gruba warstwa mchu, porostów, suchych, różnobarwnych liści, gałęzi i grzybów, tworząc swoisty rodzaj płaszcza. Jego kolor jest zielonkawy oraz lekko półżółty. Porastają go złotawa huba, zielonkawe muchomory, brązowawe oraz mające magiczne właściwości fioletowe grzybki. Na płaszczu osadziła się również srebrna nocna rosa. To już wszystko. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie. Dziękuję, Daria, za Twój jakże szczegółowy opis, <laughs> więc wiedziałam, co mam rysować. Jeśli chodzi o Florę, to ona tak mnie zauroczyła, że nie było opcji, abym jej nie narysowała. Tyle ma tutaj tych grzybków. Ja uwielbiam tematykę grzybków, rysować grzybki, jakieś takie fajne mchy, porosty, naprawdę są super. Więc w tym rysunku trochę sobie podłubałam. Wszystkie Wasze prace są naprawdę wspaniałe, jedyne w swoim rodzaju i każda w ogóle wygląda totalnie inaczej, więc bardzo się cieszę, że mogę poprowadzić tę serię i trochę się Wami zainspirować. Okej, i na dzisiaj z rysowania to już by było na tyle. Teraz zobaczcie, jakie również prace przesyłaliście mi do tego odcinka. I znowu muszę podkreślić, że nie jestem w stanie wstawić tutaj wszystkich. Po prostu losowo pobrałam pracę i może siebie tutaj wyczaicie. Także bardzo dziękuję wszystkim za udział. I teraz najważniejsze, czyli następny odcinek, który pojawi się pod koniec czerwca, tak, za 2 miesiące. I uwaga, tematem tego odcinka będzie słońce. Wymyślcie jakąś postać związaną właśnie z tym tematem. Będą akurat się zbliżały wakacje, albo już w sumie W sumie chyba już będą, bo będzie to pod koniec czerwca, tak. Także myślę, że temat fajnie się tutaj wpisuje. Oczywiście wszystkie szczegóły techniczne możecie zobaczyć po rozwinięciu opisu pod filmem. Tam jest e-mail, co trzeba napisać, co dodać i tak dalej. Także co, ja zapraszam Was jeszcze na mojego Instagrama i TikToka, gdzie dodaję również inne rysunki niż widzicie tutaj na moim kanale. A my widzimy się już w kolejnym odcinku w sobotę o 9 i w środę o 15, więc do zobaczenia i pa!